Czterdzieści siedem.
Tom, potrzebny mi nowy garnitur.
O, panie czterdzieści siedem. Co za radość. O, tak, widzę, że potrzebuje pan nowego garnituru. Proszę iść za mną. Tędy, proszę, tędy. Proszę, proszę, tędy. Do mojej przebieralni.
Witam wszystkich w tym wyjątkowym odcinku noszącym tytuł Jedyny w swoim rodzaju.
Proszę, wejdź do środka, czterdzieści siedem.
Ten epizod polega tylko i wyłącznie na dopasowaniu odpowiedniego garnituru.
Dużo lepszy od pańskiego garnituru.
No, zdecydowanie.
Proszę spojrzeć. Ręcznie przędziona wełna, wzmocnione szwy, niewidoczne nici. I oczywiście jedwabna podszewka.
No, oczywiście. Idealny garnitur dla płatnego mordercy, jakim jest bez wątpienia agent czterdzieści siedem,
Pasuje jak rękawiczka.
jak ulał.
Będzie coś jeszcze?
Tak więc, kochani, ja się z wami pożegnam i zapraszam na kolejny gameplay. Tak więc trzymajcie się, hej!